Trochę patriotycznej historii. Ginę za to, co najgłębiej człowiek ukochać może, za sprawiedliwość, dobro i piękno na świecie. Słowa z grypsu napisanego przez Stanisława Siwca, oficera A K, przed egzekucją piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na zamku w Lublinie. Stanisław Siwiec wraz z Tadeuszem Beneszem, pseudonim Lampa, i Franciszkiem Gadzalą, pseudonim Marzec, byli pierwszymi żołnierzami Armii, Armii Krajowej zamordowanymi przez komunistów w więzieniu na zamku w Lublinie dokładnie osiemdziesiąt jeden lat temu, piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Po nich mordowani byli kolejni. Stanisław Siwiec urodził się dziewiątego maja w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w Wąwolnicy, ukończył gimnazjum w Puławach. Przed wybuchem drugiej wojny światowej studiował prawo na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. W okresie okupacji niemieckiej był żołnierzem A K i szefem B I P u na miasto Lublin. Został aresztowany przez komunistów dziewiątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Zarzucono mu przynależność do A K, posiadanie materiałów nawołujących do obalenia P K W N-u i godzących w sojusz ze Związkiem Sowieckim. Posze-, przeszedł brutalne śledztwo. U B zatrzymało również jego żonę będącą w ciąży. Został skazany na karę śmierci. Na kilka godzin przed jego wykonaniem udało mu się napisać gryps, który wyniósł spowiadający go ksiądz. Komuniści zamordowali go piętnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Żonuś maleńka i ty najdroższa z najlepszych matek, matko kochana, nie rozpaczajcie, Bóg tak chciał, miłość żąda ofiary, ginę za to, co najgłębiej człowiek ukochać może, za sprawiedliwość, dobro i piękno na świecie. Słowa napisane do żony Henryki i matki Władysławy. Rozśpiewała się ma dusza i wyrywa do czynów dobrych i szlachetnych, a tu gasnąć trzeba, jej trzeba, więc przelewam jej pragnienie na syna, którego żonuś urodzisz.